Serdecznie witam wszystkich Państwa zgromadzonych tutaj w Małej Galerii Jarosławskiego Ośrodka Kultury i Sztuki na wyjątkowym wydarzeniu, a mianowicie wernisaż wystawy dwóch panów o tym samym nazwisku, Daniel Loc i Kacper Loc. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam e, najbliższych e, e, i pana Kacpra, i e, pana Daniela, e, znajomych, przyjaciół, rodzinę, e, wszystkich Państwa, którzy tutaj dzisiaj chcieliście ten wieczór spędzić właśnie z autorami, jak również z nami. E, bardzo serdecznie witam e, prezesa e, Klubu Fotograficznego A T S dwa tysiące. Wiem, że tutaj gdzieś z nami jest. Wszedł, przeszedł? Nie wiem, na pewno, ale, ale <laughs> zawieruszył, ale jest.
Zawieruszył się. Na pewno.
Bardzo serdecznie witam byłego dyrektora Centrum Kultury i Promocji w Jarosławiu, pana Tomasza Wydru. Bardzo serdecznie witam Jarosławską Grupę Fotograficzną, która towarzyszy tutaj autorom. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie witam młodzież, witam wszystkich, którzy kochają fotografię i tak jak powiedziałam, chcieli ten wieczór właśnie tutaj dzisiaj z nami spędzić. Jeżeli chodzi o twórczość obydwu panów, to myślę, że będzie okazja, że wypowiedzą się na ten temat. Komisarzem wystawy jest pani Agata Dzięgielowska, tutaj obecna z nami. Za momencik oddam głos. Ja powiem tak, bardzo się cieszę, że mogłam poznać twórczość pana Daniela, ponieważ twórczość pana Kacpra znam i tutaj powiem, że jest niesamowicie pracowitym człowiekiem.
Dziękuję.
Jakiekolwiek wydarzenia odbywają się, są realizowane przez Jarosławski Ośrodek Kultury i Sztuki, to powiem szczerze, zawsze na tych wydarzeniach widzimy pana Kacpra i, i bardzo szybciutko zdjęcia pojawiają się w przestrzeni medialnej, pojawiają się w internecie.
No, staram się, no, będzie okazja.
Za co serdecznie dziękujemy.
No, dziękuję.
Jest nam bardzo miło z tego powodu. Ja już oddaję głos pani Agacie Dzięgielowskiej. Bardzo proszę.
Dziękuję, również witam Państwa serdecznie. E, drodzy Państwo, dzisiaj mamy do czynienia z wystawą, która być może nie mówi o, perfek- o perfekcji technicznej z fotograficznego punktu widzenia. Być może nie mówi o wielkich tematach, ale mówi o takiej codzienności, o takiej ulotności chwili. E, jest to zapis pewnej drogi, a w zasadzie to pasji e, dwoje autorów o różnych spojrzeniach na ten świat. E, czyli może zacznę od Kacpra, bo z Kacprem się dłużej znamy. <laughs> Także Kacper no już ma spore doświadczenie, ma ponad dwudziestoletnie w fotografii. Pamiętam ostatnie wystawy Kacpra.
cztery lata.
Właśnie, to już kawał czasu, które opowiadały o sporcie, o emocjach, o rywalizacji, które towarzyszą tej dyscyplinie. Z czasem te zainteresowania troszeczkę już się rozszerzyły i Kacper teraz w zasadzie fotografuje tętniące życiem miasto. Często, jak pani dyrektor wspominała, możemy spotkać go na różnych wydarzeniach kulturalnych, artystycznych i na tej wystawie również pojawił się zapis takiego wydarzenia, a właściwie koncertu pana Przemysława Rajkowskiego. I tutaj Kacper próbował uchwycić właśnie emocje, które towarzyszą muzykowi na scenie. Z kolei Daniel ma nieco krótsze doświadczenie z fotografią, też jest młodszym człowiekiem. E, tak, początkowo było to zainteresowanie też astrofotografią.
Tak.
Na tej wystawie też znalazły się takie prace z tego okresu. E, obecnie fotografuje to, co widzi, to, co przykuje jego oko, czyli taką zwyczajną codzienność, naturę, przyrodę, krajobraz, czyli wszystko. Wspólnym mianownikiem tej wystawy jest częstotliwość, która wyznacza rytm życia, emocji, ale myślę, że największą siłą tej wystawy jest właśnie taka jej autentyczność. Także chłopakom serdecznie gratuluję.
Dziękujemy, dziękujemy.
No i cóż, ja życzę dalszych inspiracji, dalszego rozwoju i właśnie dążenia do tego celu, który sobie wyznaczycie, także super. Oddaję Wam teraz głos, macie troszeczkę powiedzieć coś od siebie.
A w pierwszej kolejności chcieliśmy podziękować pani dyrektor i pani Agacie za, za udostępnienie nam sali.
Bardzo proszę.
W drugiej kolejności chciałem podziękować Pawłowi, że objął na, nasz wernisaż patronatem medialnym. Wszystkim ekipom.
Eee,
Głos oddaję teraz Danielowi.
no to ja opowiem też o tytule wystawy Częstotliwość. Eee, na początku myślałem, że nie będzie jak, jakiegoś faktycznego tematu wystawy. Myślałem, że po prostu ja dam swoje zdjęcia, wujek da swoje i tyle. Ale dowiedziałem się wtedy, że wujek daje samą koncertówkę. Więc pomyślałem, no ja też trochę z koncertu zespołu Medeis daję zdjęć. Ale daję też zdjęcia, w których w jakiś sposób staram się wykorzystać światło w jakiś przynajmniej trochę niecodzienny sposób. Więc tak myślałem, co łączy koncerty, dźwięk i światło? Częstotliwość. W końcu słyszymy częstotliwości od dwudziestu do dwudziestu tysięcy plus minus herców, a widzimy od czterystu do siedmiuset osiemdziesięciu teraherców. Więc
Fascynujące.
Świetnie.
Kacper, coś jeszcze?
Nie, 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 wszystko jest powiedziane.
Dobra. Słuchajcie, gratuluję, gratuluję Wam serdecznie, gratuluję pomysłowości. Tutaj panu Kacprowi gratuluję tego, że nie wiem, kto kogo zachęcał, ale chyba, ponieważ tak wcześniej tu były wystawy u nas, tu myślę, że jest pierwsza, więc, więc uważam, że świetnie, że zachęca młode osoby do tego, żeby wspólnie, żeby razem pokazać się.
Tak.
Ja wiem, że tak fajnie się złożyło, że łączy Was nazwisko, to samo nazwisko, ale jeszcze ten temat, wytłumaczenie, tak, wspólna pasja, wspólne fotografowanie i świetnie, świetne ujęcie tego tematu i świetny pomysł.
No i wspólna, i wspólna praca.
Także serdecznie gratuluję, gratuluję Wam kolejnych, życzę Wam kolejnych wystaw, czy to indywidualnych, czy to udziału w wystawach zbiorowych, no i rozwijania przede wszystkim swojej pasji. To jest ważne. Także abyśmy się spotkali na kolejnych wystawach. Z całego serca gratuluję.
A już, a już planujemy.
Już, no i bardzo, i bardzo dobrze.
Już planujemy.
Także gratuluję pięknie. Laurka, oczywiście, proszę bardzo. I tak, i prezencik.
Dziękuję.
I również gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. I jeszcze tylko zapytam, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Tak, Kacper, dzięki, że wspomagasz od czasu do czasu swój kanał. Pomóż. Pomóż.
O, o proszę!
Proszę bardzo. Masz.
Świetnie!
Proszę bardzo.
<laughs> Super! Ale, ale fajny pomysł!
Dzięki, Pawełku.
Lata pracy wypracowana. Super, gratulujemy, gratulujemy serdecznie. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby pogratulować? Może ktoś z Jarosławskiej Grupy Fotograficznej? Czy to już indywidualnie? Drodzy Państwo, to co panowie i Pani Agato? Wystawę uważamy za otwartą.
Ale uważamy za otwarte.
Super.